Od 17 do 27 listopada w Katowicach odbywać się będzie 11. Międzynarodowy Konkurs Dyrygentów imienia Grzegorza Fitelberga. Jest to jeden z najważniejszych polskich konkursów wykonawczych. Biorą w nim udział młodzi, uzdolnieni dyrygenci z różnych zakątków świata. W tym roku także jeleniogórzanin Radosław Droń.
Nasz młody dyrygent Radosław Droń zakwalifikował się do międzynarodowego konkursu w Katowicach i trzymamy kciuki w przyszłym tygodniu. Jest to dla nas chluba, dlatego że prowadzi naszą szkolną orkiestrę symfoniczną i udziela się nie tylko w Katowicach, ale dyryguje w różnych miastach, w różnych filharmoniach w Polsce.
Choć Radosław Droń ma zaledwie 31 lat, jego artystyczne CV jest już bardzo bogate, choć jak przyznał, na swoim koncie nie ma jeszcze tak prestiżowej nagrody.
Z tego, co mi wiadomo, było bardzo dużo zgłoszeń, bo podobno około 260 zakwalifikowanych zostało 50 osób z niemalże całego świata, także jak usłyszałem, że się udało, byłem naprawdę bardzo szczęśliwy. Także no, przygotowania idą <laughs> bardzo intensywnie, konkurs w zasadzie zaczyna się już pod koniec przyszłego tygodnia, także głowa jest pełna <laughs> emocji, ale myślę, że dam z siebie wszystko po prostu.
Bo zdaje sobie z tego sprawę, że to dla niego ogromna szansa. Konkurs otwiera przed młodymi dyrygentami drogę do światowej kariery.
Już jest wygrany, a zobaczymy, jak będzie przebiegał ten konkurs. Proszę bardzo o śledzenie tego konkursu i mocne zaciskanie palców.